Jesteśmy na targach sadowniczych, yy, spotkaniach w Sandomierzu. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Yy, cała hala sportowa jest zajęta przez stoiska wszelkiej maści, wszystkich różnych firm, prawda, związanych yy, z rolnictwem, z sadownictwem, z, z, z kulturą rolną. No. Także no, co, w tym czasie jest yy, wykład. Także tu, a pomimo to jest jeszcze trochę osób, które, które tutaj, prawda, Oregon, Oregon. U pana przez internet można kupić wszystko, tak?
Jak najbardziej. Wszystko z Oregona można.
Niech pan się przedstawi, co to za firma jest.
Firma Oregon z Gliwic.
Z Gliwic.
Tak, jesteśmy bezpośrednim importerem produktów Oregona.
I jaki to rodzaj oferujecie towaru?
Prowadnice, łańcuchy do pilarek, do harwesterów oraz akcesoria.
A, aha, rozumiem.
Odzież ochronną, yy, systemy do ostrzenia.
Czyli, czyli jak piłować, to z wami, tak?
Jak, jak dobrze i szybko piłować i tanio.
Dobrze, poproszę o jakąś informację od pana, bo mam, mam dwa hektary lasu, niedużo, ale, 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 ale warto się tem i to starego musi.
Proszę, katalog produktów. Proszę bardzo. Jak ma pan pilarki, to na pewno się panu przydamy. Powyżej dwustu złotych wysyłka na nasz koszt, także nie płaci pan za przesyłkę. Na drugi dzień dostawa na miejsce.
Rozumiem. Tu wszystkie informacje są zawarte.
Czyściutko tam pan ma zainteresowanie.
Dziękuję bardzo.
No i wiesz, to w tym kierunku pójdzie, w tym kierunku pójdzie. Yy, to, to właśnie chodzi o to, że może to, wiadomo, że świat co mamy robić? Nie.
Pali, pali, pali sadownicze.
Swoje, to świadomość i
Pest. Buda, lepiej byłoby Budapest, a to jest best pest, czyli dobre pestycydy.
Bez. Nie, najlepsze.
Najlepsze.
Bez to najlepsze.
No ja wiem, że najlepsze, tak. No trochę znam tego angielskiego, pomimo że jestem wiekowym człowiekiem już. Panowie, powiedzcie tak, to jest firma jaka? Z Jaworzna, tak?
Tak.
A, to jest zakłady tam chemiczne, tak? Były, czy, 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 elektro, czy cementownia, czy jakiś tam przemysł taki ciężkawy?
Wie pan, za... Organika, tam, tam nie. Tam przede wszystkim dwa główne zakłady to e, organika, azot i energetyka, elektrownia, nie?
Nie? A, elektrownia, tak, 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 tak.
Dokładnie. Natomiast e, Zakładów chemicznych w samym Jaworznie jest mnóstwo. I my jesteśmy jednym z tych mniejszych.
Jednym z tak, rozumiem. I pestycydy głównie, tak? Nastawiliście się?
Tak, dokładnie.
I to jest...
Pestycydy i biocydy.
I, i tutaj jest spółka jawna, pan jest właścicielem, tak? Nie.
Nie, zbyt pięknie by to było, ale chciałbym kiedyś.
Przedstawicielem. Chciałby pan być.
<laughs> Niestety tak dobrze nie.
I co to znaczy, na, co to jest stonkat? Bo to tak ze stonką mi się kojarzy, ale to...
Tak, to jest preparat, który kiedyś był zare-, za, tak, dokładnie, był zarejestrowany na stonkę, w tej chwili jest na muchę i
Na, na robaki? Aha, i wszelkie inne gady fruwające i gryzące.
dokładnie. Natomiast nie jest, natomiast nie jest środkiem ochrony roślin.
Rozumiem, dziękuję. Który raz jesteście tutaj na tych spotkaniach, tak?
Drugi.
Drugi raz, tak? W tamtym roku byliście też? Nie. No, rozwija się nam tutaj, bo tu jest taki jeden prezes, Kawalec, i on jest świetny organizator. Jutro jeszcze też, tak? Jesteście?
Tak, tak, tak.
Do widzenia. Biogris.
Bioagris, tak.
Biagry, Bioagris. Czyli co pan tutaj proponuje?
Boże, to w jaki celu pan mnie nagrywa?
Proszę pana, dokumentacja targów. Ja jestem dziennikarzem niezależnym i później to puszczam na YouTube'a, proszę pana, i, i cała Polska i świat się dowiaduje.
Rozumiem, rozumiem. I ogląda.
Jest...
Co mamy, tak? Dobrze.
Tak, tak.
Mamy różne ciekawe produkty innowacyjne dla sadownictwa i warzywnictwa. Począwszy od pinolenu, czyli żywicy sosny amerykańskiej, przez leonardyty, e, różne transportery, wa transportery wapnia, także no wiele ciekawych naprawdę rzeczy, które warto spróbować.
No wi widzę tu głównie są broszurki związane z, z warzywami, tak?
Tu jest, tak, tak, tutaj mówimy o Polyversum, czyli produkcie,
Pietruszka, tu, tu kapu, kapusty. Niech pan mówi tak dla ludzi normalnych, wie pan.
tak, dobrze, rozumiem.
E, tutaj i, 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 pomi, i ja, pomidorka i tak, tak.
Dostarczenie wapnia przez transport, tak jest.
Rozumiem.
Par, zapobieganie parowaniu roślin, tak, przeciw,
I to jest intensywny taki, tak? Czy, yy, yy,
tak dość intensywne, że wspomaganie wzrostu roślin.
pomaganie przy pomocy wszelkiego rodzaju yy, i to, i to się, jak się to mówi na, na te produkty?
Produktów naszych, tak, to jest cała nasza gama.
Yy,
No, znaczy firma BioAgris się nazywa, tak? Także to jest, to są takie no, biostymulatory, e, różnego rodzaju wspomagające produkty do produkcji rozsady, do produkcji polowej, także takie różne.
tak, tak, tak. Ale, ale takiej intensywnej raczej, tak?
Tak, tak, tak jest.
O, widzę i cebula, i por, prawda, tutaj jak ma rosnąć szybko i dobrze, tak?
E, tutaj chronimy e, dodatkową warstwą stworzoną przez protektor, chronimy cebulę przed fitotoksycznością herbicydów, takich jak Goal czy Galigan.
Rozumiem. Czyli tych, tych yy, dosyć takich, nieprzy-, które zwalczają co?
Zwalczają chwasty, ale uszkadzają zarówno jakby liść cebuli, tak jest.
Chwasty i roślinę samą. Dobrze, dziękuję. I, I gdzie ta firma się mieści?
W Warszawie.
W Warszawie. Dziękuję.
Dzień dobry dziewczyny, skąd jesteście? Z Mokoszyna może?
Nie.
Nie? Nie. Z innej szkoły? Na, tu żeście przyszły na targi się do, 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 dokształcić.
Tak.
I czego się wstydzicie?
Nie, no.
Nie wolno się wstydzić. Jak się dokształcacie, to jest pozytywne.
Taka piękna, że pan się na mi. Ej, idziemy.
Prokam Polska. Co to jest? Nawozy.
Można jeden worek.
Nawozy.
Ale nie mamy wody, więc trzeba uzupełnić. Uzupełnić składniki pokarmowe. Mamy za darmo dwie rzeczy. Słońce i temperaturę. Trzeba to wykorzystać. Dać jeść, dać wodę.
Konewka i jazda.
Na takich spotkaniach yy, raz w sezonie, a nie kilkakrotnie.
Stosowałem. Stosowałem.
Panie proponują tutaj jakieś nawożenie, ochronę roślin, tak?
Ale nie możemy nagrywać.
Nie możecie. Switch, switch. O, widzę, zaprzyjaźniona firma, Rewera. Yy, i, i, ale tam jak, a ta spółka to co innego. Ale, on,
Ale to co innego, ale szef ten sam.
Ale szef ten sam, też Rewera, tak.
Pan zdjęcia nie robi.
No dlaczego, kochany? Trzeba robić. To jest mój znajomy dobry i muszę go promować. To jest taki mały reportaż z tych spotkań, z tych targów. I, i to, i to już żeśmy w, w, w tym pobliskim obrazowie.